Dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy. Tak jak zapowiadałem, uchylam nieco kotarę. Tworzę taką małą szparkę, przez którą będziecie mogli zajrzeć do mojej kolejnej powieści. Powieści Rudchorta i Miecz Prawdy. Powieści, która ukaże się w tym roku, w 2026 roku. Jest to powieść obszerna. Składać się będzie z dwóch dosyć sporych tomów. Każdy z tych tomów będzie się składał z trzech części. I o pierwszej części chciałbym Wam dzisiaj opowiedzieć. Nie zdradzę fabuły, spokojnie możecie śmiało posłuchać tego do końca. Natomiast o niektórych rzeczach powiedzieć muszę, bo akcja tej pierwszej części, pierwszego tomu rozgrywać się będzie w mieście, w którym po wojnie osiedlili się moi dziadkowie wraz z córkami i synem, moim ojcem. To miasto jest dokładnie tam, na południe od mojego miasta, od miasta Pyrzyce. Chodzi o miasto Lipiany. Moi drodzy, w pierwszej części powieści zajrzymy do Lipian. Moja bohaterka, ta piękna rudowłosa, zamieszka w Lipianach. Zamieszka w Lipianach, będzie pracowała tam na poczcie. Odwiedzi także restaurację herbową. Zajrzy też do kościoła, który jest w Lipianach. Do kościoła, nad którego prezbiterium znajduje się taki malunek, obraz diabła. Tak, tak, moi drodzy, w kościele w Lipianach jest obraz diabła. Co jeszcze mogę powiedzieć, co jeszcze mogę zdradzić, jeśli chodzi o Lipiany? No to może powiedzmy o fabryce armatur i o święcie pieczonego barana. Tak, tak, moi drodzy, o tym też nie zapomniałem i też zaciągnąłem do swojej powieści tą taką cykliczną imprezę organizowaną przez nieistniejącą już niestety fabrykę armatur, która nad Wądołem organizowała bodajże co roku taką imprezę dla swoich pracowników. Więcej już nie powiem. I tak powiedziałem za dużo, ale nie zdradziłem fabuły, także będziecie mogli spokojnie przeczytać sobie pierwszą część tej powieści. Chciałem tylko zwrócić uwagę na to miejsce, w którym rozgrywać się będzie akcja pierwszej części mojej powieści.
O Lipianach. I tutaj bardzo gorąco pozdrawiam wszystkich mieszkańców tego miasta, Bibliotekę w Lipianach, Urząd Miejski w Lipianach. Tak, moi drodzy, tak jak obiecałem kiedyś, jeszcze kilka lat temu, będąc na spotkaniach autorskich z Królem Myśli, swoją trylogią fantasy Król Myśli, kiedy żeśmy tam rozmawiali w bibliotece, obiecałem, że akcja kolejnej powieści będzie się toczyła w Lipianach. Dotrzymuję słowa, dotrzymuję słowa i liczę na to, że ta powieść Lipiańczykom, dobrze odmieniam tą nazwę, Pyrzyczanom, Lipiańczykom, chyba dobrze. Mam nadzieję, że ta powieść Lipiańczykom się spodoba, że będą oni mogli sięgnąć troszeczkę do historii swojego miasta. Pamiętajcie, pamiętajcie, to nie jest powieść historyczna. <laughs> To jest powieść fantasy. Ja tam po prostu w tym mieście umieściłem swoją bohaterkę. No, piękną, piękną rudowłosą. A cóż ona tam robi? Jakie ma zadanie? Przeczytacie, to się dowiecie. To tyle, jeśli chodzi o ten fragment kotary, którą odkrywam, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek tych filmów zapowiadających powieść Rudchorta i Miecz Prawdy. Odchyliłem troszeczkę tajemnicy. Zaglądamy do Lipian. Zaglądamy do Lipian. Adam i Ewa. A cóż wspólnego ma Adam i Ewa z Lipianami? Mieszkańcy Lipian doskonale o tym wiedzą, a ci, którzy nie wiedzą, niech przeczytają książkę, niech się przejadą do Lipian, to się dowiedzą. To wszystko, dziękuję. Hej!